Siemanko, dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić bułeczki cynamonowe. Zapraszam. Na potrzeby gotowania ja przynajmniej wyróżniam dwa rodzaje ciasta drożdżowego. Ciasto słodkie i ciasto wytrawne, tak na początek. I do słodkiego będziemy używali przede wszystkim mleka i trochę więcej cukru. Natomiast do wytrawnych więcej oleju, więcej tłuszczu oraz wodę. Dobrze, czego potrzebujemy do naszego ciasta? Potrzebujemy dwóch szklanek ciepłego mleka, w których rozpuścimy drożdży, około 60 gram. W przypadku świeżych, w przypadku suszonych około 14 gram, czyli dwie małe paczki. Ja robię na kilogram mąki oraz do mleka będziemy jeszcze dodawali dwie łyżki masła. A do naszego nadzienia będziemy potrzebowali jeszcze dodatkowo cynamonu, będziemy potrzebowali też masła i będziemy potrzebowali jeszcze cukru. Aha, no właśnie, do ciasta samego potrzebujemy jeszcze szczyptę cukru i szczyptę soli. Dobra, tutaj ładnie pokruszyłem już nasze drożdże, te 60 gram. Dodałem troszkę masła do naszego mleka jeszcze. Tutaj już z tyłu mamy miskę z mąką. Poczekamy tylko, aż ładnie masełko nam się rozpuści. Będzie cieplutkie i wtedy będzie można dodać do mąki i mieszać ciasto. No dobra, to teraz to jest teraz ta część, której się najbardziej obawiam. Wstawię wodę na herbatkę. No niemniej, masło się rozpuściło, no to hyc do michy. Hopla. Kurde. Dobra, jest git. Żeby mi się to zmieściło, cholera. Uff, najbrudniejsza robota za mną. Ciasto jest gotowe. Teraz czas na nadzienie. I tutaj musimy dać już ciepłe masełko takie, żeby było miękkie, żeby można było łatwo przemieszać. Bierzemy cynamon i bierzemy cukier. Ładnie to musimy sobie wymieszać i będziemy kładli to nadzienie na ciasto. A co potem, to Wam jeszcze pokażę. Okej, szybki powrót do przyszłości. Jesteśmy, ciacho gotowe, stolnica przygotowana, wałek przygotowany. Jedziemy z tematem. No dobra, to teraz czas na zawijanie. Tak zrolowane ciasto należy jeszcze ładnie przeciąć. Najlepiej będzie nitką. Ja to zawsze robiłem nitką dentystyczną i zawsze wychodziło super, także pora na lekką robotę.
No dobra, kochani, ciacho gotowe. Także piekarnik 180 stopni, 20 minut. Niech sobie grzecznie, prawda, rosną. Cyk, cyk. No właśnie. Ciężko jest wszystko robić jedną ręką, jak się jeszcze nagrywa. Dobra. Git. Jakiegoś fajnego timelapsa bym zrobił, ale średnio umiem, przyznaję się. I tak to się robi. Pozdrawiam.